Witam Was wszystkich bardzo serdecznie po świętach. Dzisiaj mamy 28, sobota. Chciałam przygotować coś dietetycznego, ale zbliżają się Sylwester, karnawał, więc na pewno będziecie gdzieś wychodzić, będziecie zapraszać gości, więc postanowiłam dzisiaj pokazać hamburger, a mianowicie cheeseburger, bo dodamy sera, bo bardzo lubimy ser. I do tego użyję, byliśmy dzisiaj w Edece, powstał taki materiał, że Edeka ma gdzieś przy granicy polskiej, miała otwartą kasę dla Polaków i powiem Wam, było to w dobrej mierze, żeby ci Polacy zostali szybko obsłużeni, bo kupowali dużo tam artykułów chemicznych, ale nie spodobało się to i Polakom, i Niemcom, więc Edeka przeprosiła za to, zlikwidowali tą kasę. No myśmy dzisiaj szukali polskiej kasy w Edece, nie było. A więc <clears throat> do sedna przygotowałam sobie miskę. Kupiliśmy w tej Edece mięso wołowe, takie jak na tatar, bardzo dobre. 750 gram mam tutaj. Potrzebujemy pomidorek, cebulkę czerwoną. Oczywiście jak ktoś lubi z serem, to kupiliśmy ser cheddar. Oczywiście wiadomo, muszą być bułeczki. Sałata. Myśmy kupili taką Lolo Bionda się nazywa. Sos do hamburgerów. I do mięska użyję tak, pokroiłam już cebulkę zwykłą, mniej więcej taka średnia wielkość i jajeczko. Mięsko przyprawię pieprzem, solą i dodam troszkę Maggi. Teraz to mięsko sobie już przygotuję. Wkładam je do miski, bo ono musi sobie postać z 2-3 godzinki, przejść tymi przyprawami. Wtedy są te burgery lepsze. Dodaję jedno jajko do tego naszego mięska i pokrojoną już wcześniej cebulkę. Sobie łyżkę wezmę. Wrzucamy cebulę i to wszystko razem pustymi rękami mieszamy.
Ja próbuję surowe mięso. Jakoś tak od zawsze jestem do tego przyzwyczajona, jak smakuje, żeby wiedzieć. Oczywiście przyprawy to wiadomo, że każdy według uznania sam sobie dodaje, czy to więcej, czy mniej. Wiadomo. Pieprzu, soli, Maggi. Jak tam kto woli, czy bardziej na ostro, czy mniej na ostro. Także to nasze mięsko musi, tak jak już mówiłam, sobie w lodówce postać, przejść, żeby nam dobre wyszło. Teraz mieszam tą cebulkę z tym jajkiem, żeby się dobrze z mięskiem wymieszała. I będę zaraz to mięsko według naszego podniebienia przyprawiać. Także jak to mięsko sobie już odstoi, pokażę Wam dalszą część, jak te hamburgery robię. Nie ukrywam, że hamburgery nauczył mnie robić mąż. Robi przepyszne. Także tu mam to wymieszane mięsko i zaraz sobie to przyprawię. Tak jak mówię, nie będę pokazywać, jak przyprawiam. Pokazywałam, czym przyprawiam, sól, pieprz, Maggi, bo to wiadomo, że każdy według uznania sobie tam przyprawi. Więc widzimy się za parę godzinek, jak to mięsko mi przejdzie. Będę kręciła dalej i pokażę Wam dalszą część. Do zobaczenia. Witam Was ponownie. 3 godzinki nam minęły. Mięsko w lodówce nam fajnie przeszło. I teraz pokażę Wam, co robimy dalej. A więc bierzemy sobie z tego mięska kawał jakiegoś placka. O, ja sobie wzięłam mniej więcej taki, bo mamy dość sporą bułkę. I teraz tak, rozklepujemy go ładnie rączką na naszej desce. Nie musi być równy, bo nie o to chodzi, żeby był równy, tylko żeby był smaczny. I przypasowywujemy go do naszej bułki. Tu jest spód tej bułki. Biorę. Nie żałujcie mięsa, żeby ludzie później, czy wasi goście nie mówili, że wyszli głodni. O, idealnie. On się jeszcze trochę podczas naszego smażenia skurczy, więc uważam, że ten kawałek będzie idealny. I zaraz przeniesiemy się w drugie miejsce, gdzie Wam pokażę, jak smażę to mięsko.
Mięsko smażymy na oleju. Ja już sobie tutaj olej naszykowałam. Już mi się praktycznie rozgrzał. Mięsko musi być soczyste, a więc smażymy go nie na wielkim ogniu, najlepiej pod przykryciem, żeby nam się z góry ładnie przysmażył, natomiast w środku, żeby był taki soczysty. Zmniejszę sobie teraz piec i kładę tego naszego hamburgerka na rozgrzanym już oleju. Widać chyba. Nie chcę przechylać, żeby mi się olej nie wylał. I podsmażam z jednej i z drugiej strony pod przykryciem. I powiem Wam, robię Wam przykładowego jednego hamburgera, a my dzisiaj będziemy troszkę więcej robić, bo są koleżanki u naszej córki. Piec sobie nastawiłam na 5. O, dokładnie teraz mam na piątce. Także koleżanki odwiedziły naszą córkę, więc już mają troszkę, są głodne. Za chwilę będziemy smażyć następne hamburgery. Ja Wam tylko chciałam pokazać, jak robię to na jednym przykładowym, dość sporym hamburgerku. Nie bójcie się wagi, moi drodzy, bo wiadomo, idzie nowy rok, nowe postanowienia. I sobie teraz już delikatnie go przewracam na drugą stronę i znowu leciutko podsmażam. Nowe postanowienia idą, także możemy zawsze sobie postanowić, że tą wagę spróbujemy jakoś zrzucić. Możecie pisać w komentarzach, jakie postanowienia macie, czy w ogóle macie, może nie macie, bo nie potrzebujecie. Ale zawsze warto mieć, uważam. Także podsmażamy delikatnie i później przemieścimy się znowu w następny kawałek kuchni i pokażę Wam, co robię dalej, jak kończę już tego hamburgera, który będzie spożyty przeze mnie, przez męża, nie wiem, bo to jest bardzo duży. Dziewczyny oczywiście chcą jedne bez sera, bez cebuli, druga z sałatą, samym mięsem, także wiadomo, jak dzieci różne mają zapotrzebowania. Natomiast taki typowy hamburger, to za chwilę Wam cheeseburger, to Wam za chwilę pokażę, jak to dalej wygląda. Mięsko nam się ładnie podsmaża, już się skurczyło. Zobaczycie później na filmiku, jak bardzo. No ale to takie jest mięsko, że zawsze się kurczy podczas obróbki, smażenia. I znowu go sobie delikatnie przewrócę na drugą stronę, żeby znowu sobie z drugiej strony się podsmażył pod przykryciem.
Na malutkim ogniu. I jak mięsko będzie nam już usmażone, to wtedy pokażę Wam, co robię dalej. Także smażymy delikatnie, żeby mięsko było soczyste w środku, nieprzypalone i żeby nam naprawdę smakowało i gościom również. Także widzimy się za chwileczkę. I w międzyczasie, jak smaży nam się to mięsko, tą naszą bułeczkę wkładamy do piekarnika rozgrzanego na 150 stopni, tak żeby nam się ta bułka zrobiła ciepła, na około 3 minuty, na około mówię. Sprawdzajcie sobie, żeby ona była taka krucha. Nie krucha, tylko taka chrupiąca. O to mi chodzi. Ja teraz włożę tą naszą bułkę do piekarnika, który mam już rozgrzany, żeby się nam tam trochę ociepliła, bo jest zimno, u nas był dzisiaj mróz, naprawdę auta były poszronione, ale niestety u nas jest zero śniegu, nie ma śniegu. Także czekam, aż teraz ta nasza bułeczka się nam w tym piekarniku 3 minutki rozgrzeje, mięsko się dopiecze i pokażę Wam później, co dalej. No i najważniejsze, jak kończy nam się to mięsko smażyć, to ten, kto lubi ser, musi z góry na ten kawałek mięsa położyć ser, żeby nam się ten ser stopił leciutko na tym naszym mięsku. Także musimy poczekać. Oczywiście to jest dla tych, którzy lubią ser, dla tych, którzy nie lubią sera, to tylko smażą sobie to mięsko. Taka bardzo ważna informacja, kto jest zwolennikiem sera. Także bułeczka jest w piekarniku, jeszcze z minutkę i widzimy się za chwileczkę. Nasze mięsko jest już upieczone z serkiem roztopionym, widać. I teraz to mięsko kładę na bułeczkę. Najpierw tą bułeczkę tym naszym sosikiem potraktuję. Tutaj na ten dół. Oczywiście jest ta bułeczka fajnie, super rozgrzana. Dajemy sosiku. Wezmę sobie nóż, żeby ten sos rozsmarować. A więc rozsmarowywujemy ten nasz sos. Na to, moi drodzy, kładziemy liść sałaty. O, ja dam sobie takie dwa. Proszę. Teraz dajemy to nasze mięsko upieczone z serkiem. Tak.
I dajemy ogóreczka, cebulkę, tą naszą czerwoną i z góry pomidorka. I teraz tak, na górę albo na tą wierzchnią bułkę można dać, znaczy się zaleca się dać znowu troszkę naszego sosu, który rozsmaruję. O, tak. I nasz hamburgerek, proszę bardzo, jest gotowy do spożycia. Także życzę Wam wszystkim smacznego, udanego, szczęśliwego, spokojnego, bezpiecznego Sylwestra. Także o kalorie się nie martwmy. Idzie nowy rok, nowe postanowienia. Także życzę Wam wszystkiego smacznego i szczęśliwego nowego roku. Pozdrawiam. Łapka w górę, sub, jeżeli się podobało. No i tak jak mówiłam, piszcie w komentarzach, czy macie jakieś postanowienia noworoczne, czy też ich nie macie. Także życzę Wam jeszcze miłego weekendu, udanego, spokojnego i wszystkiego dobrego. Pa, pa!